Cześć, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. Dziś spotykamy się, żeby sobie zobaczyć taki cartridge na Game Boya. Że nie mam Game Boya, to zobaczymy go troszeczkę inaczej. Jest to składanka, słuchajcie, sześćdziesiąt osiem w jednych. Oczywiście są tu jakieś powtórzenia, ale widzę tu kilka ciekawych tytułów i z tego powodu chciałbym ją przetestować i z Wami razem sobie to sprawdzić w kartridżu Super Game Boy. Ja już odpalałem, także wiem, że działa, ale chciałem Wam też pokazać. Odpalmy. Dobra, zgaszę światło, żeby lepiej było widać. O, pewnie teraz lepiej. O, jak jaskrawo. Dobra, słuchajcie, ee, odpala nam się to w trybie tutaj. Ee, jedziemy. Pokémon Silver, pierwszy tytuł. I zobaczcie, to jest to, o czym mówił Dark Archon w opisie tego kartridża, że ramka w koło nie tylko jest standardowa, niektóre gry wykorzystywały tę ramkę, a niektóre nawet umieszczały tutaj jakieś dodatkowe funkcjonalności. Oczywiście jest to kolorowane e, s, e, sztucznie, tak? To jest gra, która jest czarno-biała domyślnie. Ja to mogę gdzieś tu chyba przełączyć w oryginalną paletę. Już nie pamiętam, którym to się robiło. Ach, tu się malowało. No dobra, zagrajmy tak jak jest. Zauważyłem jeden dziwny temat. Gry, które wymagają wciśnięcia startu, wymagają wciśnięcia tego startu dość duży, dłużej. Tu mnie wycofuje, ok. Aha, bo tutaj przyciskiem B cofałem. Aha, tutaj mogę sobie kolory zmienić. Dobra, już pominiemy tutaj ustawienie czasu. Tym przyciskiem mogę taką jedną z palet pod przyciskiem sobie zmienić. Ciekawe swoją drogą, czy mogę ustawić... Mogę.
O, widzicie, będę mógł wejść do oryginału teraz. Czyli zobaczyć w czarno, czerni bieli. Ale e, niektóre gry obsługiwały tutaj opcję kolorowania, sugerując kolory. I nie wiem właśnie, czy ta gra nie sugeruje tych kolorów, bo jest całkiem nieźle pokolorowana. Znaczy nie, nie, nie że konsola sama dobiera te kolory, tylko predefiniowanie. No dobra, zacznijmy grę. Czerni bieli trochę słabo, no całkiem, całkiem fajnie to jest. No dobra, nie będziemy tu pokemonować, chciałem wam wszystkie gry pokazać, więc reset i jedziemy następną. Ciekawe, czy jest tutaj Yellow, ja bardzo się swego czasu zagrywałem w Yellowy. No to ciekawe. O. Tu też fajna rama. No czarno-biały, no tutaj fajnie, fajnie koloruje te gry. Niektóre koloruje naprawdę tak tandetnie. Nie, nie trafia to w... A, widzicie, są po lewej, prawej jakieś miejsca. Nie wiem, czy tutaj nie będą na przykład Pokemony się pojawiać. No dobra, tak to wygląda. Może przejdźmy do następnej gry, żebyśmy tutaj gameplay... No, Pokemony charakteryzują się tym, że tych gier jest, że, że ta gra jest e, fabularna troszeczkę, więc e, jest tu sporo czytania. Fajnie, że jest po angielsku, nie jest po, po chińsku. O, a czemu tak się dzieje? Czyżbym musiał ją zresetować? Tak jest, chyba muszę całkiem konsolę zresetować, bo nam się tu nie chce ten tytuł wgrać. Zobaczmy następny. Pokémon Pinball, no może pomijmy Super Mario Land.
No jest Marian. Co ciekawe, koloru nie mogę tutaj przełączyć. Żeby Mario nie mógł być w tej wersji. No spoko, fajnie to, fajnie nam tu gra. Chciałem taki rzut tylko po, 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 po kilka ruchów z każdej gry. No dobra, włączmy te Pokemony, bo, bo sam jestem ciekawy. No cóż, no nie mogę tak zrobić. A dlaczego nie mogę zresetować, żeby wyszło mi całkiem? Przed chwilą to zadziałało. Czy wam się tam ostrość dobrze ustawiona? Mam nadzieję, że tak. No, pad ma taki minus, że ma dość krótki kabelek. Ale jest całkiem spoko, powiem wam szczerze. Oj, słabo odbiłem. Mamy bonus stage. Tu jak widać już ramki nie ma. Nie dziwię się, że to się mogło podobać. To się też da oszukać, bo jak oba podniesiemy, piłka dostanie się pod spód, to nam spadnie mimo wszystko. Op. I zjedzony. Ha! Dobra, słuchajcie, reset. Ciekawe, czy z powrotem wczyta mi tą grę, czy, czy będzie menu.
No nie, muszę resetować konsolę. Ciekawe. To mi przypomina troszeczkę sytuację z mm, Krzysiokartem, gdzie on wczytuje tą grę gdzieś tam pomiędzy i reset nie usuwaj z pamięci. Dobra, słuchajcie, Pac-Man, taka oczywista oczywistość. Namkot. Namkot? To jest chyba jakaś przeróbka. Chyba go nie dogonię. O, ja cię dogonię. Jeszcze się udało. No gram bez ładu i składu i to za chwilę doprowadzi mnie do jakiejś katastrofy, dokładnie. Ale okej, grę mamy sprawdzoną. Widziałem tam jedną z takich gier, które bardzo lubiłem, dość prostych, doktor Mario. Uwielbiałem za muzyczkę. Ciekawe, czy ta muzyczka na Game Boy była równie fajna. Sprawdźmy. Doktor Mario. To było tylko piknięcie. Dokładnie. Nie wiem, czy to jest ten kolor. Kurczę, minąłem. Dobrze. Aj, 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 aj. Coś się nie mogę wcelować. Okej, śmiga. Następny tytuł. Teoretycznie jest ich sześćdziesiąt osiem, ale ja już sprawdzałem tą listę i ich nie ma sześćdziesiąt osiem. Oby było osiem, <laughs> chociaż. No ale taki urok tych składanek. Mm, Penguin Land. To będzie chyba... Zastanawiam się, czy nie będzie samo co Binary Land na... No nie, jest troszeczkę inna gra. Myślałem, że to jest to, co Binary Land.
Nie wiem, jaki ma cel ta gra. Rozumiem, że mam to jajko gdzieś sobie tutaj zrzucić. Aha. O, i mi popsuli. Okej. Ale taka gierka w zrzucanie trochę mi przypomina Lode Runnera, <laughs> gdzie trzeba było też tam kopać dość srogo, żeby, żeby się przedostać, pozbierać kubki złota. Bardzo irytujące, bo jedna z najbardziej irytujących gier na, na konsolę N E S. Strasznie, strasznie mnie wkurzała, ale uwielbiałem w nią grać dzięki temu. Tu mamy japoński tytuł, jakaś ubrana pomarańcza. Nie wiem, co tu się będzie działo. No, to jest ciekawe. Nie mam pojęcia, jak przejść. To jest pierwszy etap i, i od razu kwiczę. Kurczę, da się. <laughs> Dobra. Okej. Fajna gra. To mi znowuż przypomina mm, Baba's Palace na Atari C P C. E, Amstrada, oj, oj, Amstrada C P C. Czyli taka logiczna gra. Trzeba troszeczkę tutaj pogłówkować. Sokoban, no boss, włączymy, ale to będzie pewnie logiczna gra azjatycka, chińska, japońska, nie wiem.
Chyba że się mylę. No tu się zakocha. A nie, czekajcie. To jest dobry tytuł. To jest dobry tytuł. Eee, ach, z Mahjongiem mi się tu pokojarzyło. Tu trzeba po prostu wszystkie skrzyneczki ułożyć na swoje miejsce. Nie jest takie proste, bo łatwo wtopić. Świetny tytuł. Jak gdzieś do rogu dopchniemy taką skrzynkę, no to trzeba restartować i, yy, i zacząć. Teraz dałbym o krok do dołu i już jest po mnie. Trzeba dużo myśleć. No to jeszcze chyba lepsze niż, to chyba jeszcze bliższe Baba's Palace niż... Yy, o, synteza mowy nawet. Spoko tytuł, spoko tytuł, grałbym na Game Boyu, gdybym go miał. No ale mam pośrednio. Mm. Wydaje mi się, że e, Alleyway, e, że tak naprawdę to, e, to będzie chyba Arkanoid jakiś. A, taki Marianowy Arkanoid. E, że to wykreowało Game Boya, to, że e, te gry były, może były mega proste, spore ograniczenia sprzętowe, ale jednak mega grywalne, czy właściwie proste. Potrafili zrobić na tą konsolę, mimo jej ograniczeń, gry naprawdę spoko, takie mega zaawansowane. Zobaczcie takiego Mariana, e, upchnięcie w tej małej konsolce. Czy ona była na takie swoje czasy taka mało zaawansowana? Wszak tam chyba bodajże Zilog siedzi. O ile mnie pamięć nie myli. Ale sprawdzę to. Lubię Arkanoidy. <laughs> Lubię Arkanoidy, sporo czasu e, katując sto sześćdziesiąt osiem w jednym spędziłem grając. Szkoda, że znajdziek żadnych nie ma takich typu tam strzelające rakietki i tak dalej. Ach, i został ten jeden, co będzie go najtrudniej zbić. A nie. No dobra, nie będziemy tu kaszanić, bo się zejdzie. Jedziemy dalej. Fajna składanka swoją drogą. Jeden kartridż. Oczywiście no są e, kartridże e, takie nagrywarki, jak flashkarty, a na których można mieć znacznie więcej gier, ale już taki kartridż, taka składanka pozwalał fajnie sobie pograć. Szaleństwo.
No to jest szał wszystkich mam, ciotek i tak dalej. My byliśmy tak zjedzeni Brick Game'em, że my nie mogliśmy na to patrzeć. Znaczy gra jest świetna, tak? Natomiast e, e, był czas, kiedy e, no, Brick Game królował, tam nie było z, nic zbytnio więcej. No, dostanie się do konsoli, na której była Contra i Mario, e, zdeklasyfikowało tę grę, ale starsze pokolenie, które tam jeszcze nie bardzo ogarniało, e, znalazło się tutaj, że tak powiem. Bo ciekawa historia jest z Brick Game'em, jak on powstał. E, jakiś Japończyk, już nie, nie, nie pamiętam e, nazwiska, ale siedział na przystanku i nudziło mu się i bawił się kalkulatorem i e, stwierdził, że fajnie by było zrobić jakąś zabawkę, która by umiliła takie oczekiwanie. No i tak powstał Brick Game. Ach kurczę, jak to pochrzaniłem straszliwie. O, tu idę na chrzaj, jej, jej, jej. No dobra, bo się zatetrisujemy, jedziemy dalej. Czas goni, dzisiaj mam nudzić, jak będziecie oglądać. Tetris jak Tetris. Gra fenomenalna. Flipple. Wyczuwam Tetrisopodobną grę. Leci już czas. Aha, ja tu mam... Nie ogarniam, co tu się dzieje. Czy mogę się tylko domyśleć, czy trzeba strącać kostki takie same? A ja mogę zmienić kostkę? A, mogę ją chyba tylko... Chyba właśnie się schrzaniło. <laughs> Dobra. Gramy dalej. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. To taka odmiana jakaś Tetrisa. Strasznie wolno się to restuje. Dobra. Jedziemy dalej. Flipple. Bomb Jack. No i to jest, słuchajcie, to jest, kochani, gra. Ja nawet nie byłem świadomy, że to na Nintendo wyszło. Muzyczka jest klasycznie. Czy to na Atari, czy na Spectrum, to była.
A to Bitcoin jakiś latał. Kurczę, nawet nie wiedziałem. Ła! Ostatnia bomba. O, jak się tego natworzyło. Noż, kurczaczki. Wcale nie jest to taki prosty tytuł. No i chyba tu skuszę. Nie, no może dolecę. Dobra, gdzie jest ta bomba taka błyszcząca, ładna? Spaliłem chyba. Dobra, gramy dalej. Bomb Jack. Klasycznie rewelacja. Jedziemy dalej. No ale że Bomb Jack na Game Boya był to, powiem wam szczerze, zaskoczenie ogromne. Kiedyś ktoś mi zwrócił uwagę, że gram w złych proporcjach, że rozciągam na szesnaście na dziewięć gry, które nie powinny tak być rozciągnięte. I miał chyba rację, bo mimo wszystko to jest chyba i tak zbytnio <laughs> rozciągnięte. Castlevania. Słuchajcie, e, są ludzie, którzy są zakochani w tej grze. Mnie ta gra nie urzekła e, w żadnej odmianie. E, kwestia gustu mi się wydaje. Dla mnie ta postać chodzi, jakby się przykleiła do podłogi. E, brakuje mi tu dynamiki. E, no jest to jakiś tam platformer. E, nie mając wyboru pewnie bym w to grał, ale, e, ale nie należy ona do jakichś tam moich super turbo ulubionych gier. Grałem w wiele fajniejszych. To jest jeszcze czas.
No dobra, postać się wspina spoko całkiem. Swoją drogą dziwi mnie, mm, zastanawia mnie coś takiego, czemu w tych czasach jak, e, jak Nintendo wypuszczało Game Boya, e, inni producenci nie szli podobnym tropem. Znaczy no w sumie był Atari Lynx, tylko jakoś tak Game Boy zdobył, zdobył tą palmę. No takiej platformy. No mi się na przykład ta gra nudzi, e, z całym szacunkiem dla fanów, nie? Bo wiem, że Castlevania ma, e, cieszy się ogromną popularnością, jest to świetna gra według, e, tutaj według fanów i szanuję mój tytuł. No mnie nie kupuje, ale, ale okej, no przyjmijmy, że, że nie jest taka zła. E, jedziemy dalej i wiecie co, ja mam wrażenie, że tu się zaczynają już powtórki, natomiast i tak jest grubo tych gier na tym kartridżu. E, i to takich fajnych. Pokémon Silver, no szkoda, że nie ma Yellowa. Super Mario Pac-Man to było, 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 było. Tetris Flip Up. No słuchajcie, niestety, ale tu już chyba do końca są powtórki. Tak jak mówiłem, <laughs> garstka gier. I tak jest więcej niż, niż myślałem. Zobaczmy na sam koniec. E, nie wiem, Tetris to nam odpali. I sto żyć będzie w Tetrisie. Nie, to jest po prostu dalej klasyka Tetris. Klocki nie spadają szybciej. Różni się to w konsoli e, Pegasus, e, w, czy, czy, czy no w Pegasusie była sto sześćdziesiąt osiem w jednym, no ten kartridż jednak e, ileś tam razy, e, no nie wiem, było inny level i tak dalej. Kończymy. Słuchajcie, no e, gdybyście trafili, myślę, że warto kupić. E, ja ją bodajże otrzymałem od, od kolegi Perinoida. E, całkiem spoko kartridż. E, jest parę gier, jest co pograć, a, a mówię, no mam tylko przystawkę, mam już tą jedną grę, o której tam kiedyś, kiedyś, wam, kiedyś wam pokazywałem tą grę w, w momencie, kiedy testowaliśmy przy, przystawkę. Nie miałem więcej, jest co pograć. Myślę, że jeszcze się tym pobawimy, może wrócę sobie do, do Pokemonów.
Dzięki, że oglądaliście. E, opiniujcie, co myślicie na temat składanek. Pewnie trafi się wiele osób, które e, tylko oryginały i, i będą tutaj psioczyć, bo to e, no, raczej wątpię, żeby to oryginał był. E, I jak oceniacie gry, co powiecie na temat Castlevanii? Jestem ciekawy waszych opinii. Piszcie. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.